Panowie i panie, krypto wiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Tylko w tym tygodniu na rynek krypto trafią tokeny o wartości sześciuset trzydziestu milionów dolarów. Największe unlocki czekają projekty takie jak Sui, Ethena czy Optimism. Uwalnianie nowych tokenów na rynek w rzeczywistości rozwadnia te coiny, które są już w obiegu. Z uwagi na podstawowe założenia prawa popytu i podaży, w długim terminie taka sytuacja nie sprzyja wzrostom takich aktywów. W końcu im więcej tokenów jest uwalniane, tym ciężej o to, aby cena pojedynczego coina rosła. Dzieje się tak dlatego, że aby dany token mógł utrzymać swoją cenę, to musi do niego napłynąć kapitał wartości odblokowanych tokenów. Dalej, deweloperzy Ethereum przeprowadzili chrzest bojowy upgrade'u, który niedługo ma być aktywowany na sieci E T H. Chodzi tutaj o Pectrę. Ten upgrade ma rozwiązać jeden z największych problemów Ethereum, jakim są wysokie opłaty transakcyjne. Ponadto Pectra ma poprawić wygodę korzystania z sieci oraz zwiększyć nagrody przyznawane walidatorom. Ten ostatni punkt finalnie ma zwiększyć bezpieczeństwo całego ekosystemu. Jak na razie to ulepszenie zostało aktywowane na testowej sieci Ethereum Holesky. W ten sposób przetestowano Pectrę w kontrolowanym środowisku, które jednocześnie imituje rzeczywiste warunki, jakie są na głównej sieci. Niestety launch na Holesky nie zakończył się pełnym sukcesem, natomiast według The Block Pectra może być aktywowana na E T H już w kwietniu. Dalej, według danych z CryptoQuant, które widać na tym wykresie, popyt na Bitcoina jest najmniejszy od września zeszłego roku. Niskie zainteresowanie B T C potwierdza również mniejsza ilość aktywnych adresów na sieci Bitcoina, a także opłaty transakcyjne. Przypomnę Wam, że opłaty na sieciach rosną i maleją wraz z zainteresowaniem. Tak więc coraz niższe koszta transakcyjne, które widzimy obecnie, obrazują coraz mniejszy popyt ze strony inwestorów. Dalej, zgodnie z tym, o czym wczoraj wspominał Rafał, dalsza niepewność na Wall Street, którą odzwierciedla kolejna spadkowa sesja, pociągnęła w dół także rynek kryptowalut. Bitcoin spadł wczoraj o osiem procent i jest najtańszy od czternastego listopada. Jeżeli chodzi o indeks S and P pięćset, to są to najgorsze dwie sesje na tym rynku od, uwaga, siedemnastego grudnia. Jeśli nie chcesz, aby omijały Cię kolejne update'y z rynku, które codziennie dla Was publikujemy, to zostaw suba i kliknij dzwoneczek. W ten sposób dostaniesz powiadomienie zaraz po publikacji materiału. Dalej. Często pytacie nas, na jakiej giełdzie warto kupić pierwsze kryptowaluty. My osobiście korzystamy z giełdy Binance, która jest największą tego typu platformą na świecie. Dlaczego akurat ta giełda? No głównie dlatego, że jest ona najbezpieczniejsza i zaufało jej już ponad sto milionów użytkowników. Ponadto ta platforma oferuje wiele produktów, które wypłacają odsetki za zastejkowanie swoich tokenów. Jeżeli chcesz samemu sprawdzić ofertę tej giełdy i wyrobić sobie własne zdanie, to możesz to zrobić, klikając w ten link. Dalej. Według raportu BlackRock od elekcji Trumpa na prezydenta U S A znacząco wzrosło ryzyko geopolityczne. Z reguły, kiedy niepewność związana z geopolityką była na takich poziomach jak obecnie, to B T C tracił na wartości. Przykładem sytuacji, kiedy ryzyko było tak wysokie, może być pandemia z dwa tysiące dwudziestego roku. Wówczas B T C stracił sześćdziesiąt jeden procent w ciągu trzech tygodni. Zaznaczam jednak, że aktualne tarcia na arenie międzynarodowej jak na razie nie powinny wywołać aż tak dużej paniki.
Dalej. Pomimo że sporo osób ze świata krypto twierdzi, że to może być koniec hossy, to musimy pamiętać, że dziesięcioprocentowe korekty na B T C są czymś zupełnie normalnym. Poza tym to momenty strachu, a nie chciwości zazwyczaj wyznaczają najlepszy moment na inwestycje, a sentyment na rynku krypto właśnie jest najgorszy od miesięcy. Ponadto na wyprzedanie B T C wskazują najniższe poziomy R S I od piątego sierpnia minionego roku. Często taka słabość na rynku jest wykorzystywana do zakupów, co potwierdza ten wykres. Ponadto przed dużymi wzrostami bardzo często na rynku jest korekta, która ma na celu zebranie płynności od krótkoterminowych hodlerów B T C. Są to osoby początkujące, które zazwyczaj podejmują decyzje w oparciu o emocje, a nie o wiedzę. Aktualnie Bitcoin jest poniżej uśrednionej ceny, przy której ci inwestorzy dokonywali zakupów, tak więc aktualnie są oni na stracie. Jak widzimy, taka sytuacja w trendzie wzrostowym często stanowiła dobrą okazję do zakupów. Subskrybuj, lajkuj. Nara!